Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy przyjaciele. Dzisiaj dam przekaz od Ojca Absoluta. Poświęcenie na drodze rozwoju duchowego. Witajcie, moi drogi ulubione dzieci. Dzisiaj będziemy mówić na bardzo ważny temat o samopoświęceniu na drodze waszego rozwoju duchowego. O tym, jakie są rzeczywiste wyniki z wiedzy, którą otrzymaliście przez kilka lat z różnych źródeł duchowych. Spróbujmy zrozumieć, dlaczego wielu z Was ma stały poślizg. Dlaczego nie jest możliwe pełne zastosowanie w praktyce wiedzy, którą już otrzymaliście ode mnie i innych wyższych sił wszechświata. Po pierwsze dlatego, że wiedza duchowa dla wielu z Was pozostała czymś abstrakcyjnym, wykraczającym poza codzienne życie. I jeśli na przykład po ukończeniu uniwersytetu zaczniesz w praktyce stosować zdobytą tam wiedzę zawodową, która przyniesie ci zadowolenie siebie i bogactwo materialne, wtedy ty widzisz, że poświęcony czas na naukę daje swoje owoce. Niestety, w dziedzinie duchowej sytuacja jest często nieco inna. I oto dlaczego. Dla wielu z Was zdobywanie wiedzy duchowej jest rodzajem hobby, rozrywką użyteczną dla duszy, a medytacja jest zanurzeniem się w innym świecie, odejściem od rzeczywistości, czasami tak nieprzyjemnej i przerażającej. Jednocześnie wzrasta poczucie własnej wartości, gdy zaczynasz czuć się wybranej, bardziej duchowej i czystszej niż ludzie wokół ciebie, z czego spieszą się skorzystać astralne istoty, które generują emocje dumy i samozachwytu u człowieka. Wszystko to skrada się do ciebie niezauważalnie, ponieważ nadal żyjesz w dualnym świecie, gdzie rozdzielenie dosłownie wisi w powietrzu, gdzie myśli i emocje większości ludzi wokół ciebie są nasycone takimi energiami. I te energie szukają jakiejkolwiek luki, najmniejszej luki w twoich subtelnych ciałach, jakikolwiek haczyk w twoich myślach i emocjach, które jeszcze nie zyskały jednobiegunowości i nie są silne.
Oczywiście, moi kochani, nie można was za to winić, ponieważ jest to naprawdę wielka praca. Pozostać duchowo czystym i żyć zgodnie z prawami wszechświata każdego dnia, każdej minuty, będąc w ciele fizycznym i będąc w trójwymiarowym świecie ze wszystkimi jego atrybutami. Do tej pory udało się to tylko nielicznym, wielkim duszom, które przybyły na waszą planetę z misją służenia ludzkości i pozostawiły głęboki ślad w pamięci ludzi. Tacy ludzie nazywani są świętymi. Czy wiesz, czym jest świętość? To jest całkowite poświęcenie się w swoim życiu duchowym, praktycznie zastosowanie całej duchowej wiedzy zdobytej przez wszystkie swoje inkarnacje, łącznie z ostatnim pobytem na Ziemi w ciele fizycznym. I teraz wielu ludzi wcielonych na Ziemię ma szansę stać się świętymi w ciągu swojego życia. Ale do tego, moi drodzy, macie nauczyć się, jak profesjonalnie korzystać ze swojej wiedzy duchowej. Wyobraź sobie, że ukończyłaś uniwersytet duchowy, gdzie przez długi czas ciężko studiowałeś. I teraz nie tylko własne życie, ale także życie całej planety zależy od tego, jak wykorzystasz zdobytą w nim wiedzę. I teraz staje się to nie tylko życzeniem, ale pierwszym niezbędnym środkiem przetrwania w bezpośrednim, a nie w przenośnym sensie. Uniwersytet duchowy jest podobny do medycznego, z tą tylko różnicą, że pierwsi absolwenci to są uzdrowiciele dusz, a drugi uzdrowiciele ciał. I ci, którzy pomyślnie ukończyli uniwersytet duchowy, ale nie stosują swoich umiejętności w praktyce, są podobni do lekarza, który odmówił pomocy pacjentowi. Pamiętaj o tym, mój kochany. Ojciec Absolut, który niezmiernie kocha, przemówił do Was. Przyjęła Marta, czytała Irina. Moi drodzy, dosłownie parę słów od siebie. Jaka to jest święta prawda? To jest niesamowite, jak to potwierdzenie idzie bezpośrednio.
Widzę to po swoich filmach, które daję. Jak jest tylko słowo praktyka, to niewielu jest odtworzeń, żeby z niej skorzystać. Jak jest tylko jakiś krzyczący tytuł typu reptilianie lub jeszcze, to odtworzeń jest mnóstwo. I to wszystko na ten temat. Tylko Ojciec Absolut to niestety potwierdził. Z Wami jak zawsze Irina.